Ja mam cheaty i mam Uzi. Sam jesteś cheat. To się nazywa bugowanie knife'ów. Nie moja wina, że nie umiesz zainstalować cheatów.
To na kosty dawaj. Ja nie mam amunicji, dwa... O, nie mam strzału. No to... Na kosty chciałem.
Ja ogólnie w Source'a na Steamie grałem półtora roku, a kiedyś grałem na non-Steamie, ale to chyba z rok albo pół roku, nie? Chciałbym być jeden na dwunastu i żeby mieli tylko kosy i ja krowę, nie?
Ile fragów możemy...
To by było fajnie. Pokaż mi dem demko.
Kano, kampisz przy broniach?
Pokaż mi demko, jeżeli kampię.
On ci... Poka pokaże ci.
No udowodnij mi, że kampię.
No on ci pokaże.
Refleks idzie.